Jedzie, jedzie! Słuchajcie, to jest naprawdę trudny tor. Ja proszę sędziów o asekurację. Teraz na gruzach może być wesoło. O, gruzy też pokonuje całkiem nieźle. Popchnijcie, popchnijcie tam z boku. O, o, zaklinowało motor. O, jak na trzydzieści lat niejechania. Jezus Maria, jak będzie wysoko. O, przejechał to, brawo! Ja cię kręcę, co on robi? Chryste, panie. Oj, zakopciła maszyna teraz, coś tam zagotowało sprzęgło chyba. Stój, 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 bo gotuje się motor. Niech puści sprzęgło. Zapiekło teraz chyba tarcze sprzęgłowe. Moi drodzy, wielkie brawa dla starosty Limanowskiego i Jana Puchały. Dał radę.